Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, witajcie na kanale Pożeraczka Książek i z racji tego, że dzisiaj jest 29 listopada, został mi dosłownie jeden dzień i jakieś 3 godziny z tego dnia, żeby przeczytać jak najwięcej książek jeszcze w listopadzie. Dzisiaj już jedną skończyłam, ale to ją kończyłam chyba tydzień ją czytałam, bo tak nie miałam czasu w zeszłym tygodniu, cały czas chodziłam do pracy i stwierdziłam, że <laughs> zrobię sobie challenge, ile zdążę przeczytać w bardzo krótkim czasie i już zaczęłam jedną książkę, jestem na stronie 22 i zaczęłam ją niedawno, She Drives Me Crazy. Czytam ją dlatego, że jedna dziewczyna właśnie w komentarzach w book haulu napisała mi, że jest ciekawa opinii mojej na temat tej książki, więc ją zaczęłam i mam nadzieję, że ją bardzo szybko skończę. Ona nie jest długa, wydaje się krótka, chyba nie ma nawet więcej niż 300 stron, także myślę, że do 24 na pewno ją skończę. Jeżeli zauważyliście, że dziwnie mówię, bo teraz tak patrzę w podgląd, że jeszcze to widać, byłam u dentysty <laughs> i miałam właśnie robiony zastrzyk znieczulający i miałam całą znieczuloną tutaj lewą stronę. Mam 5 zębów do roboty, bo są, jak to pani dentystka powiedziała, w złym stanie. Ja mam wyczyszczone zęby z kamieniem i prawdopodobnie będę miała do usunięcia chirurgicznego ósemki. Wszystkie, bo jedna już jakby rośnie zepsuta. Ale to dopiero muszę iść, zrobić sobie zdjęcie zębów i przyjść na następną wizytę z tym zdjęciem. Ale niestety następna wizyta będzie po wypłacie, bo zostawiłam dzisiaj u dentystki 330 zł. Bardzo dużo, jak na portfel studenta. Ale moja mama powiedziała, że jest to nawet dobra cena, jak za to, że miałam zdjęty kamień, wyczyszczone zęby, wypolerowane i jeden ząb zaklejony. 330 zł za to wszystko. Zostały mi chyba jeszcze 4 zęby do naprawienia, plus te ósemki. Także nie przedłużając, powiedziałam Wam, że tak powiem w skrócie, mój dzień dzisiejszy, pełny zawirowań. Od poprzedniego filmiku, który widzieliście, ja na tamtym filmie skończyłam Miasto Popiołów. Dzisiaj skończyłam Miasto Szkła. Chcę skończyć She Drives Me Crazy i zacząć, ona też nie jest jakoś gruba, znaczy nie wygląda na grubą, ale ma 425 stron. Także może te dwie książki uda mi się przeczytać, zobaczymy. Także bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy.
Jest 23:30 i jestem na 8. rozdziale, czyli na jakiejś 120 stronie i pewnie byłabym dalej, gdyby nie problemy z wydrukowaniem kilku stron pracy licencjackiej. Rozjeżdżały się strony, nie było, że tak powiem, tych kropkowanych tabulatorów w spisie treści, numery stron przeskakiwały z prawej na lewą i wiecie, są takie wytyczne, gdzie promotor się czepia o takie rzeczy. Czy czepia, no po prostu trzeba zwrócić na to uwagę, a to się rozjeżdżało i doszliśmy do wniosku z kolegami, z którymi robię razem ten projekt, że to po prostu jest wina tego, że ja wysyłając im wersję, którą trzeba wydrukować, oni otwierali to w wersji online i z takiej wersji online to drukowali, dlatego to się rozjeżdżało. A jak otworzyli to w wersji pełnej Worda, to nagle wszystko było w porządku. Czyli musimy sobie <laughs> zapamiętać, żeby nie otwierać tego wszystkiego w online'owskiej wersji, tylko w pełnej. Powiem Wam, że na razie jest to taka, no, fajna po prostu historia, jakby no, nie jest jakoś tak mega poruszająca, ani mega głęboka. Co na razie historia opiera się na tym, że jest Scotty i jest Irene. I Scotty jest w drużynie koszykarskiej, Irene jest cheerleaderką. Scotty jest wyautowaną lesbijką i niedawno przeszła zerwanie ze swoją byłą dziewczyną, na którą gra na początku książki mecz tej koszykówki. No i ona się tam denerwuje i stwierdza, że chce tej dziewczynie dopiec, no bo chce w końcu zrobić coś, żeby ta Tali jakby, nie wiem, po prostu zetrzeć obraz Tali z tej głowy, czyli swojej byłej dziewczyny. No i po meczu, w którym właśnie grała na tą swoją byłą dziewczynę, oczywiście przegranym ze strony Scotty, pora wrócić do domu i Scotty niestety wjeżdża w bagażnik auta Irene w momencie, kiedy Scotty wyjeżdżała z parkingu, a Irene chciała wyjechać z miejsca parkingowego. No i niestety splotem wydarzeń muszą razem jeździć do szkoły, no bo Irene nie ma samochodu. I tak dziewczyny nawiązują sojusz, że tak powiem. Wiecie, te wszystkie takie deale, które się zakłada w takich filmach typowo nastolatkowych. Jakby to, jak ja to czytam, to mam wrażenie, że oglądam jakiś właśnie film z lat wczesnych 2000. Wiecie, na przykład Cała Ona, gdzie właśnie jest ten zakład, tę dziewczynę i tak dalej. To jest taki moim zdaniem klimat. No. Dzień dobry. Dzień dobry. Ojojoj. Ojoj. <laughs> Wyłoniła się. Co się stało? I się schowała. A nie, czekajcie. Co się stało?
Nie wiem, co się stało dalej. What happened? Wracam do czytania. Jest już wpół do pierwszej, a tak naprawdę to już za 20. Ja jestem na stronie 200 i po prostu jutro skończę ją po prostu na zajęciach. Zostało mi 100 stron. To chyba jest 300, no 320. Także skończę ją jutro rano i mam nadzieję, że jutro też coś tam zacznę z nowej książki. A teraz idę spać, bo jutro jadę właśnie na uczelnię. Pies śpi. Ja też idę. Także do zobaczenia następnym razem.
Ja przed chwilą wstałam, ale słuchajcie, jest tak mi źle z tym, że musiałam wstać o tej 6, czy tam o tej 5 30, 40, że no tragedia była. I po prostu biorę się w dresy, w coś, co można, wiecie, ciepłego się zawinąć. I po prostu wyjdę z domu, bo budzik miałam 5:30. Wstałam o 5:50. Poszłam się wysikać, umyć zęby, umyć twarz. I wróciłam, położyłam się do łóżka i dopiero teraz wstałam. Ja muszę wyjść z domu 6:50. Bo pewnie trzeba będzie znowu skrobać auto. Chociaż nie widzę, żeby trzeba było, ale jakby trzeba się na to przygotować. Ja o 7:00 muszę być po koleżankę. Także tak bardzo mi się nie chce, ale muszę. Także idę się ogarnąć, zrobię sobie herbatę. No i się zbieram.
Skończyłam zajęcia. Na zajęciach skończyłam She Drives Me Crazy i przeczytałam z jakieś 40 stron Miasta Upadłych Aniołów. Jest godzina za 20 16 i ja będę powoli wyczołgiwać się z Katowic do domu, także taki szybki update. Jestem po całym dniu zajęć. No i co?
Jedziemy do domu. Powiem wam, że ja mam ostatnio mistrza szybkiego czucia się bardzo źle, bo jak wstałam rano, to czułam się taka słaba i po prostu jakby czułam, że nie mam siły i dlatego moja znajoma prowadziła samochód, a nie ja. Potem na zajęciach było w miarę okej, potem tylko tak mniej więcej przysypiałam, jakbym czuła się zmęczona. Jak kończyły się zajęcia audiowizualne, to było wszystko w porządku, jak wchodziłam do auta, to było wszystko w porządku i potem nagle zaczęła mnie boleć głowa, zaczęło mi być niedobrze, zaczęłam przysypiać znowu, czułam się słabo i dalej tak w sumie się czuję. Mimo, że nie jadłam od 12, to jest mi tak niedobrze, że nie wiem, czy coś w siebie wcisnę, ale kupiłam sobie tam coś do jedzenia i spróbuję to zjeść, ale po prostu tak się czuję okropnie, jest mi tak zimno. Tragedia. Dobrze, że przynajmniej przeczytałam to She Drives Me Crazy.
Mały update po kilku tam godzinach, od kiedy do Was ostatni raz się odzywałam. Zjadłam coś, że tak powiem, już nie czuję uczucia tego, że jest mi niedobrze, ale głowa boli mnie jeszcze bardziej. Oglądaliśmy mecz z moim chłopakiem, mamą i z tatą, w sensie mama w sumie tylko siedziała w tym pomieszczeniu. Ja przeczytałam no niewiele, przez to, że się tak słabo czuję, to jestem na 110 stronie czwartej części, no i niestety no, nie mam siły już czytać, więc mój listopad skończy się na wyniku pewnie jakichś 6 książek chyba, bo nie pamiętam w sumie, ile przeczytałam w listopadzie, musiałabym policzyć. Mechaniczny Książę czy Księżniczka? No, ostatnia część Diabelskich Maszyn, Love Hypothetic, 3 części Darów Anioła, no i jeszcze no to 6 przeczytałam, czyli spoko wynik. To już sobie na dzisiaj odpuszczę. Może skończę jutro.
Jutro jadę tylko na zajęcia. Jeszcze pewnie coś tam dogram z jutrzejszego dnia, żeby nie było tak, wiecie, monotonnie, ale no nie zawsze mam dni, w których robię mega dużo i mega fajnych rzeczy. Po prostu większość moich dni jest taka, że no siedzę, czytam książki, siedzę z moim chłopakiem i praktycznie nie robię nic, albo siedzę sama i robię rzeczy na studia, które też nie są jakoś bardzo, wiecie, interesujące, bo jedyne, co wam mogę pokazać, to to, że piszę coś na komputerze. No ale takie życie. Jutro mam zajęcia z ratownictwa medycznego, na które będę musiała jechać autobusem, bo pożyczyłam mojej siostrze samochód, ponieważ jej się zepsuł. Więc będę musiała wyjechać o 12:00. W Katowicach mam być o 13:00, a zajęcia mam dopiero na 14:00. I idę spać, bo naprawdę czuję się tragicznie. Jakby ktoś jeździł mi po głowie walcem. Nie polecam tego uczucia. Dobranoc. No hej, jest następny dzień. Czuję się o niebo lepiej, już mi nie boli głowa, tabletka pewnie zadziałała swoje, ale też to, że długo spałam, bo poszłam spać chyba po 23 lekko, a wstałam o 10, więc to też było długo. Jest godzina 10:25, leki już wzięłam, także teraz jedyne, co będę musiała zrobić, to ubrać się jakoś pomalować i będziecie widzieć, jak robię sobie brwi, w sensie muszę je wyskubać z tych dodatkowych włosków i nałożę sobie hennę. No, muszę sobie oczywiście spakować jeszcze torbę, zjeść i tak dalej. I chciałam jeszcze nagrać jakieś TikToki, jako że mam chwilę, bo o 12:11 mam autobus do Katowic, także 12 muszę już wyjść z klatki albo z mieszkania chociażby. Więc myślę, że tak 11:50 muszę mieć wszystko, wszystko zrobione. Mam sporo czasu nawet, bo jest to prawie półtorej godziny. Także muszę się za to szybko zabrać. Ubranie się nie będzie trudne, bo praktycznie zawsze chodzę w tym samym albo wyglądam, jakbym chodziła w tym samym. Tylko że dzisiaj mam ratownictwo medyczne i będziemy się pewnie tarzać po podłodze, więc muszę założyć coś wygodnego. Także co? Zapraszam Was na ostatni dzień ze mną, ponieważ dzisiaj już będę pod koniec dnia oczywiście kończyć dla Was ten odcinek. I myślę, że będzie on gdzieś tak przez weekend. Także życzcie mi miłego dnia.
Nie wygląda to źle. Szczerze powiedziawszy. Myślałam, że będzie gorzej. Może trochę takie rude wyszły, ale no trudno. Będę płakać. Ej, cholera. To jest takie rude trochę. No dobra, nic nie zrobię.
Widzicie, ja idę na autobus. Wszystko zrobiłam, nagrałam tam jakieś TikToki. Ewentualnie po prostu będę sobie wpisywać napisy albo w autobusie, albo po prostu jak będę czekać na te zajęcia, bo one są na 14, a ja mam być o 13 już w ogóle w tym budynku, bo mi pokazuje, że autobus jest 40 minut, a jak mam 12:10 autobus, no to będę, nie wiem, 12:50. A jeżeli idę do tego budynku, gdzie mam zawsze, bo podobno mają się przenieść zajęcia, muszę jeszcze je sprawdzić, to ja tam idę 10 minut. Także tak. A jak nie, no to będę trochę później. Także tak. Mi zostało ile? O, tam zegar nie działa, bo przechodzę przez przystanek, jest 12. Czyli jest dobry czas, na pewno się na autobus nie spóźnię, bo zostały mi jeszcze jakieś 2-3 minuty marszu na ten przystanek. Także <sighs> no co? Jedziemy na zajęcia, no. Nic więcej nie zrobię.
Jest godzina 23:21. Nie odzywałam się trochę, ponieważ tak jak widzieliście z zajęć, które skończyły się troszkę wcześniej, bo skończyły się jakieś pół godziny wcześniej niż mieliśmy skończyć. Kolega podrzucił mnie do Rybnika, a z Rybnika jechałam autobusem do mojego miasta. Jako że przyjechaliśmy do Rybnika, to była 17:45, a ja dopiero za 40, prawie 50 minut w sumie miałam autobus. Usiadłam sobie w McDonaldzie, zjadłam, bo byłam głodna. Załatwiłam swoją potrzebę w toalecie, widzieliście moje przepiękne densy w lustrze i jechałam do domu. Autobus miałam 18:36, coś takiego. I dopiero o 19 w sumie 30, 40 weszłam do mieszkania. Powiem Wam, że nie zrobiłam dużo, bo oglądałam TikToka, sprawdzałam mojego YouTube'a, sprawdzałam Wattpada i stwierdziłam, że ostatnio napisałam coś tam opowiadania, wy pewnie nie wiecie, ale na moim TikToku wrzuciłam jeden filmik z opisem sceny, nie wiem, czy to już opowiadałam, ale raczej nie, z opisem sceny, która wpadła mi do głowy i ludzie po prostu zwariowali na punkcie tej sceny i powiedzieli, że był taki jeden komentarz, który zapadł mi w pamięć. Napaliłam się jak szczerbata na suchary na tą książkę, a okazało się, że to nie jest książka, tylko wymyślona przeze mnie scena. I dużo ludzi chciałoby przeczytać taką książkę, a jej nie ma, tak jak już powiedziałam. I masa, po prostu masa <laughs> użytkowników TikToka i moich oglądaczy tego filmiku napisała, że mam spróbować swoich sił w opisaniu tego opowiadania i w zeszłym tygodniu, w niedzielę, wpadł epilog na mojego Wattpada, którego <laughs> założyłam w zeszłym tygodniu we wtorek. I ostatnio miałam jakąś tam wenę, coś mnie naszło, żeby napisać początek pierwszego rozdziału i na razie mam 625 wyrazów, czyli prawie jedną stronę. Epilog był krótki, bo to nie było nawet chyba pół, nie było chyba nawet 3/4 strony. Zaraz Wam w sumie powiem, bo mam go w W folderze 542 słowa, wyrazy. Tyle ma epilog, no czyli 3/4 strony po prostu. A pierwszy rozdział ma już 625. Nie jest jeszcze skończony. Myślę, że będę chciała pisać, no nie wiem, no zależy jaka będzie wena, ale myślę, że tak 3 strony minimum tego A4 w Wordzie fajnie by było, jeżeli chodzi o rozdział. Także jedna strona jest prawie napisana. Ja idę zmyć makijaż, ponieważ jutro mam na 7:45 do pracy, a jest już w pół do 24. No, takie życie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o książkę, to nie czytałam dzisiaj za dużo. Miałam w planach czytanie właśnie w autobusie i trochę przeczytałam, bo przeczytałam z jakieś 40 stron, jestem na jakiejś 150 stronie, ale było tak okropne światło w tym autobusie. Usiadłam w takim miejscu, chociaż myślę, że w innym miejscu też byłoby z tym światłem nie tak, bo w tym autobusie było bardzo ciemno jak na godzinę 12, więc co tam poczytałam, to mogłam. No i w drodze powrotnej tak samo nie czytałam, no bo jechałam z dwoma kolegami, więc cały czas rozmawialiśmy. I w momencie, kiedy wracałam autobusem do domu, to też jakoś nie miałam ochoty na czytanie, jakoś tak mnie, że tak powiem, sennie się zrobiło, jak jechałam tym autobusem, bo to była prawie godzina, słuchajcie. I w sumie przez godzinę mogłabym dużo przeczytać, ale wolałam się jakoś skupić na muzyce w tamtym momencie. Ale ja już nie przeciągam. To były całe moje dnie, które Wam pokazałam. Nie były jakoś szczególnie, wiecie, super. Ale tak jak już pewnie Wam wspominałam i tak już pewnie wiecie, nie każdy ma super zarąbane dni i super ciekawe dni, ale z takich też trzeba się cieszyć, takich jak te, gdzie można po prostu siedzieć i się opierniczać. Także ja się widzę z Wami w następnym odcinku. Jeszcze nie wiem, chociaż w sumie teraz wiem, jakim on będzie, to będzie pewnie podsumowanie listopada. Także miłego dnia bądź nocy, w zależności od tego, <laughs> kiedy to oglądacie. Miłego oglądania, do następnego odcinka. No i cześć!